Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z nowym filmem. Jest to film o kuracji Axotretem, czyli izotretinoinami. Ja mam zwiększoną dawkę, jest to dawka dwadzieścia miligramów, ja biorę taką dawkę jeden razy dwie kapsułki dziennie. I chciałam zrobić taki film, ponieważ nie znalazłam czegoś takiego na YouTubie. Znalazłam tylko parę linków na internecie do blogów, ale to nie jest to, o co mi chodziło, ponieważ nie było tam takiej zmiany, wiecie, na przykład dzień po dniu albo tydzień po tygodniu, a mi na czymś takim zależy, bo ta kuracja będzie trwała pewnie z trzy miesiące. Więc to będzie pierwszy filmik z tej serii. Gdzieś tutaj pojawi się zdjęcie, jak wygląda bez makijażu aktualnie moja twarz. Nie przeraźcie się, bo to nie wygląda najlepiej. Wiem, że jest też gorzej, ale jak dla mnie to jest najgorsze, co mogło mi się przytrafić. Bo niedługo mam ważną imprezę, a nie chcę tak wyglądać, żeby, wiecie, makijaż się lepiej trzymał, żeby w ogóle czuła się lepiej, no bo nikt nie czuje się dobrze, jeżeli ma twarz w krostach. I postanowiłam, że będę robić takie filmiki co tydzień. Będę Wam tam pokazywać porównania zdjęcia z tygodnia wcześniej i z tygodnia aktualnego, jak to wygląda, żebyście zobaczyli, czy ten lek naprawdę działa, czy jest gorzej, czy jest lepiej, czy boli, czy swędzi, czy szczypie, czy jest bardziej skóra wrażliwa, czy jest światłowstręt, czy są jakieś efekty uboczne, co w ogóle dzieje się ze skórą, co w ogóle dzieje się z naszym ciałem, z psychiką, ze wszystkim, bo to są tabletki, które bardzo oddziałują na nie tylko na skórę, ale też jednym ze skutków ubocznych jest na przykład światłowstręt, jest depresja w, w takich cięższych przypadkach, jest podwyższenie cholesterolu, są takie inne różne rzeczy. Nawet nie przeczytałam tą całą ulotkę, która była gdzieś to, taka o i po prostu zapomniałam połowy rzeczy, które przeczytałam wcześniej, jak czytałam koniec, więc no masakra. Ale jedno właśnie tak zapamiętałam, że to może być depresja, może być światłowstręt, może być rozrzedzenie krwi, czyli rany będą się wolniej goić, będą e, e, siniaki szybciej powstawały, łatwiej, będą cięższe do zniwelowania te siniaki. Mm, jak na razie <laughs> jedynym plusem będzie to, że skóra będzie bardziej sucha, nie będzie taka, wiecie, tłusta. Nie będę musiała myć włosów przez tydzień. Nie, że nie mówię, że wiecie, że będą tłuste i ja ich nie będę myć, tylko po prostu one nie będą tego potrzebowały, bo nie będą się przetłuszczać w ogóle. No i to, że zejdzie mi trądzik, prawdopodobnie. To było najlepsze, co mogło mnie spotkać. No i też minusem może być to, że skóra będzie się łuszczyć, ale to też nie jest u wszystkich. To też nie jest warunek, że ona będzie się łuszczyć, że musi się łuszczyć. Tak mieszam te minusy i plusy, ale mam nadzieję, że rozumiecie. I kolejnym minusem jest to, że te tabletki są strasznie drogie. Jedno takie opakowanie sześćdziesięciu tabletek kosztuje sto złotych w takiej aptece, dobrej aptece, gdzie znajdziecie je taniej, bo można też znaleźć za sto sześćdziesiąt złotych, bo patrzyłam na internecie. A mój lekarz powiedział mi, że nawet za dwieście złotych sprzedają, więc żeby się nie zrobić w bambuko, tylko znaleźć jak najtaniej, bo wiecie, no nie warto przepłacać za dwieście złotych, macie dwa opakowania, a tak naprawdę kupicie jedno, no to trzeba trochę poszukać po aptekach. Jak na razie jest to już y, trzeci dzień kuracji.
I powiem Wam, że nie mam jak na razie żadnych efektów ubocznych, oprócz tego, że troszkę razi mnie światło bardziej niż zwykle. No ale to nie jest jakieś takie bardzo uciążliwe. Może dlatego, że jestem po prostu przemęczona, że pracuję osiem godzin dziennie przy komputerze cały czas i dlatego też może moje oczy się dopiero przyzwyczajają do komputera i tak mnie troszkę to męczy, ale jak na razie nie boli mnie głowa, nie jestem jakaś taka bardziej płaczliwa, bardziej depresyjna, <laughs> bardziej smutna, chodzę na siłownię, jem normalnie, nie mam nudności, nie wymiotuję. Siniaków żadnych sobie nie nabiłam jak na razie przez te trzy dni, więc to jest spoko. Skóra mi jeszcze nie schodzi, jak na razie przez te trzy dni pojawiły mi się dwa nowe wypryski, więc to chyba dobrze. Bo jedyne co doktor mnie przestraszył, to powiedział, że po dwóch tygodniach może być gorzej, w sensie z moją twarzą, ale nie musi. Więc tak naprawdę zobaczymy dopiero za dwa tygodnie, jak to będzie wyglądało. Mm. Mam nadzieję, że nie będzie wyglądało gorzej, bo <laughs> chyba się wtedy naprawdę popłaczę. Jakbyście chcieli, żebym coś jeszcze wspomniała w filmiku, to dajcie mi znać w komentarzach. To następnym razem pewno to uwzględnię, bo teraz nic innego nie przychodzi mi do głowy. Więc to tak, to by było tyle. Dajcie mi znać w komentarzach, czy podoba Wam się taka seria, bo sądzę, że jest to naprawdę przydatne dla osób, które borykają się z trądzikiem, nie tylko młodzieńczym, bo ja mam dwadzieścia dwa lata i nadal mam trądzik, więc coś jest na rzeczy. To by było na tyle i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!